Niejednokrotnie klienci mają szansę sami gdzieś zdobywać linki poprzez właśnie swoje działania, nie? Przez współpracę z partnerami, czy na przykład mają jakichś znaczących klientów, którzy chętnie na przykład stawią linka do nich.
No właśnie, to tak, bo chciałem o tym tak.
Mamy taką kancelarię prawną, która obsługuje i obsługuje na przykład kluby sportowe i na tych klubach sportowych wstawić takiego linka, to, no to też dla SEO-wca to jest po prostu super, nie?
To jest takie trochę też wyjście z SEO-owców z tej strefy komfortu, którą właśnie dały te miejsca do łatwego pozyskiwania linków, bo no to nie jest żadna tajemnica, że to zawsze kopało i kopać dalej powinno, ale być może, nie wiem, czy jako branża trochę nie zapomnieliśmy też o uwrażliwianiu klientów, żeby wzmiankowali o sobie w każdym możliwym miejscu w internecie. To znaczy, jeżeli są, a często są tacy klienci, którzy gdzieś występują, mają jakieś konferencje,
Targi, nie?
targi, dokładnie, żeby wszędzie, gdzie można, to żeby prosili o to, żeby ich strona była podlinkowana.